Cześć.
Cześć.
Dzisiaj są Wojtka urodziny.
Ha.
Wiesz o tym?
Wiem.
Które masz urodziny?
Ale jak to się mówi? Ósme czy dziewiąte? Dziewiąte.
Dziewiąte.
Tak.
Dziewiąte urodziny.
Nie, bo ja tego nie rozumiem.
Aha.
Jak to jakoś dziwnie.
Co jest dziwnego?
No jak...
Jak to się liczy?
No jak to się <laughs> liczy? To jest takie... Jakieś takie dziwne.
Jedziemy gdzieś.
Ale...
Zobaczymy gdzie.
A to gdzieś to jest gdzie?
Nie wiem.
Jedziemy najdalej, gdzie się da? Czy co? Czy najbliżej, gdzie się da?
Jedziemy po emocje.
Jakie? A po co my mamy jechać do szkoły?
Na chwilę zobaczymy jeszcze tam
Do...
Krzysia.
A.
Ale już zaraz tam. Co?
O to ci chodziło na urodziny?
No?
Też tak myślałem na początku.
Co myślałeś? Co myślałeś?
No, że będę
Tylko tam, kurczę, jeździ Elka.
dużo, czy nie?
Ale spróbujemy tutaj ruszyć? Spróbujemy.
Tutaj?
No.
Bo ja nie umiem.
<laughs> No to trzeba się nauczyć w końcu. Zobaczymy jak...
Nie będę widział.
Co?
Nie będę widział.
No to zobaczymy, czy będziesz widział, czy nie będziesz widział. Ściągniemy fotel.
Będę tak o.
<laughs>
Jak świstak.
Jak świstek będzie. No to dawaj. Przekładamy się.
Dojdziesz do tego? Pokaż.
Nie oprze się.
Nie łoprzesz się, no to trzeba wsadzić ten.
Co?
Dawaj fotelik.
Fotelik?
No a co?
Będę fotelikuję.
Pamiętam, jak tato mój dał mi pierwszy raz prowadzić samochód, to miałem pod sobą dwie poduszki i koc na wygniecionym siedzeniu syreny. Ale teraz będziemy posiłkować się kubełkiem.
O. Jej, jej, jej.
Niech se przyjeżdża.
Coś zrobił?
Wciśniesz? Wciśniesz sprzęgło?
Nie wciśnij.
Sprzęgło wciśniesz?
No wcisnę.
Wciśnij. Sprzęgło wciśnij. O, mało jeszcze. Prawie. No nie, no to już prawie jest. Jest git.
Ale jakoś bym dał radę już jechać.
Już byś dał radę jechać.
No jakoś tak.
Próbujemy.
Tylko jakoś tak dziwnie. Tylko musiałbym tak jechać.
To tylko przez chwilę musisz tak jechać, żeby ten, żeby jak puścisz sprzęgło, to już będziesz jechał.
Wojtek, tylko nie celuj w czerwoną kordobę.
Tak, bo to na ubezpieczenie stoi. <laughs> Aż ktoś w nią przyceluje. No.
Ale w co? W tamto?
Czerwoną kordobę.
W tamtą?
Tak. No dobra, to co, jesteś gotowy?
No tak.
A wiesz, jak w ogóle to się robi?
A jak skąd ja mam wiedzieć?
Najpierw musisz, uruchomimy samochód, tak?
Tak.
Ale później to tak, wciskasz sprzęgło, wiesz, jak się daje jedynkę? Jak się daje jedynkę? Dobrze, tylko że ze sprzęgłem. I sprzęgło cały czas będziesz trzymał, tak?
No wiem. Tylko żebym musiał mieć...
Na jedynce będziesz jechał. Cały czas na jedynce pierwszy raz.
Żebym musiał na chwilę tak, tak.
No to na chwilę tak, no. Tylko się zapnij, pas se zapnij.
Ja nie dam rady wrzucić jedynki, jak tak siedzę.
Dasz radę. Ja ci pomogę.
Trójkę.
Ja ci pomogę. Dawaj ten. Zapnij sobie pas, żebyś miał, żeby było bezpiecznie. Jesteśmy na zamkniętym placu, także
Tylko będę musiał tam przy płocie szybko reagować, jak tam...
szybko reagować. To sprawdzić.
<laughs>
I tak, na razie gazu nie dajemy, dobra?
Wiem. <laughs> Wiem, nawet nie mam zamiaru.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Uruchomimy silnik. Sprawdzasz, czy jest na luzie. Jest na luzie? Czekaj, nie uruchomisz. Trzeba jeszcze pluskwę.
A.
Na luzie jest?
No.
Skąd wiesz?
No bo wiem, bo się rusza na boki.
No to na trójce też się będzie ruszało na boki, o. Na czwórce.
No bo jest prosto, no.
Aha, dobra, jest prosto. Też jakaś metoda. Okej.
A jaka jest inna?
No dobrze. Wiesz, jak się robi? Tutaj pluskwa. Najpierw pluskwa. Okej, czekaj, czekaj. I teraz tak, sprzęgło wciskasz. I teraz przekręcasz kluczyk. No dobra. Już.
Aha.
Czekaj, trzymaj jeszcze, da. Chodzi petarda. <laughs> No i teraz tak, trzymasz cały czas sprzęgło. Wciskasz, włączasz jedynkę. Dobrze. I delikatnie, czekaj, ja ci przytrzymam tą. Delikatnie puścisz.
Ale czekaj, on będzie teraz skręcał, co nie?
Zobaczymy, gdzie będzie. Delikatnie puścisz sprzęgło. Jak zaczyna ruszać, to przytrzymaj. No. Prawie. Lecimy dalej, jeszcze raz. No, sprzęgło wciśnij. Czekaj, ja ci przytrzymam.
A mogę sam spróbować?
No dobra. Ale tylko uważaj, żebyś w wujka nie wjechał. No, delikatnie, delikatnie puść sprzęgło. No. No, jeszcze ciutkę. No, uważaj. Jedziesz. Już teraz nogę ze sprzęgła ściągnij. Ściągnij nogę ze sprzęgła, ściągnij. Popraw się. Teraz sobie jedź w tamtą stronę.
Tylko w kałuży, żebym wjechał.
No wjedź w kałużę. <laughs> No.
Tutaj będzie zawracanie?
No dawaj, zakręcaj tutaj w lewo. O, no, odbijaj już, odbijaj już, odbijaj już, odbijaj już. O kurczę. Dobrze. <laughs> I teraz tak. O, dobrze. No i sobie jedziemy. Jedziemy na plac.
O nie. No nie, ja się boję.
Tam już nikogo nie ma. No co się boisz, już nikogo nie ma.
No wiem, ale w pachołka wjadę.
A co ty, jedziemy naokoło placu.
A mamy jeszcze zdrowe błotniki.
Mamy jeszcze zdrowe błotniki, tak.
Naokoło?
No, naokoło placu jedziemy. No jedziesz prosto, to nie musisz tak kręcić kierownicą.
Jezu, dobra, to mam tu skręcać? Wiem, ale ty jak puszczę, to znosi samochód.
No.
No nie tak blisko, odjedź trochę od płotu. No i teraz tutaj zakręcaj. I już odbijaj, odbijaj już, odbijaj już.
Jeju, to...
Tak. No. No, skręcaj. Nie za mocno, nie, tak wystarczy.
O.
Okej. I jedziemy. No, szyba aż nam zaparowała. Chyba trochę się stresujesz. <laughs>
Mogę trochę ten?
Co? To już się nie, tak się nie rozpędzaj. No teraz puszczasz gaz.
Babcia to...
Puszczaj, puszczaj, żeby cię słuchał. Samochód musi cię słuchać.
Wiem.
Teraz zakręcasz, lekko dodaj gazu, leciutko. O, tak, czujesz? I teraz tak trzymaj gaz. Więcej nie dodawaj. Jeszcze mocniej dokręć. No. Jedź znowu między tymi pachołkami. O, tutaj o, jedź.
Tam, o.
Ty na razie jeździ tą samą drogą, co jeździsz.
Dobra. Dobra. A później będę się uczył skręcać.
No to chodzi.
Bardziej.
Na razie się z samochodem się na razie oswoj.
Może kiedyś później jeszcze. Tak.
No jedź tam w lewo.
Tam?
No.
Dobra.
No teraz odpuszczasz gaz. Skręcasz, skręcaj, skręcaj. Trzymaj, tak. Okej, teraz już.
O nie, Erka znów wjechała.
No to czekaj, czekaj, czekaj. No. Patrz jak jedziesz, patrz jak jedziesz.
Hamujemy? Jezu, pachołka mu damy.
No jak będą tutaj jeździły, no bo to jest ten, no my jedziemy.
Ale znów ta sama tutaj wjechała.
Jeździmy, no i wjeżdżają, no.
Dobra. Będę mógł tam troszkę pojechać szybciej?
Gdzie? To na razie naucz się ruszać.
No to tutaj. No ale wiem.
No co wiesz?
Dobra, tutaj się zatrzymam.
No to jak się zatrzymasz? Jak się trzeba zatrzymać?
No.
Sprzęgło, sprzęgło i hamulec.
O.
I
Co to było? Ej, ale mnie...
nie wyłączyłeś biegu, panie kolego, opuściłeś sprzęgło i zadusiłeś samochód.
Aha.
Dobra, no. Próbujemy ruszyć.
Trochę jeszcze zaparowała. Ale tu on jest włączony, no.
Aha, włączony jest. Tutaj zawsze na sprzęgło i zawsze sprawdzasz, czy jest wyłączony napęd.
Tak.
Czyli na sprzęgle wciskasz sprzęgło. Tak, i teraz pyk. Teraz włączasz jedynkę. Dobra. No i teraz powoli sprzęgiełko puszczasz. Jak zaczyna łapać, to wtedy dopiero ten.
Wtedy przytrzymujesz, lekko. O, bardzo dobrze, zobacz, bez gazu ruszyłeś. Co? Wiesz, ilu ludziom się to kurczę nie udaje?
Ale co, już mogę puścić?
No, już jedziesz na tym, o.
Już dobrze.
Jest dobrze.
Dobra.
Czyli masz ten.
Tutaj zawracamy.
Masz wyczucie.
Potencjał.
Tak, potencjał jest w tobie.
<laughs>
Potencjał kierowcy jest. Zatrzymaj się na chwilę, czyli sprzęgło, hamulec. O, i na luz. Pyk. Tutaj jest luz.
Dobra.
Dobra.
Yeah!
<laughs> Dobra, poczekamy. Słuchajcie, kurczę. Musieliśmy skończyć dzisiejszy wyjazd.
Ta śmierdzi.
Trochę glikolem śmierdzi. Okazało się, że wąż od układu chłodzenia, <laughs> że tak powiem, nie dał rady. I co w związku z tym? Musimy wracać do domu. Dobrze, że na miejscu się to stało, bo mamy do domu 800 metrów. Wąż po prostu się kawałek obetnie. Glikol się doleje i będzie spoko. <laughs> A jak ogólnie, Wojtek?
Fajnie.
Fajnie? Podoba ci się jazda?
Ta.
<laughs> Ale widzę, że się zdenerwowałeś wężem. <laughs> A to nie twoja wina. Kompletnie nie twoja wina. Wąż po prostu se pękł. I tyle, no. Pokażę wam, który. Słuchajcie, mamy tutaj dodatkowe takie odpowietrzenie na szybciora zrobione. I się okazało, że o właśnie tutaj ten wąż pękł.
Mocno. Całkiem mocno.
I zaczęło sikać na wszystkie elementy tej silnika i skrzyni biegów, co spowodowało, że właśnie zaczęła lecieć para. Odkręciliśmy, żeby zobaczyć, ile płynu zostało w czas, bo jeszcze trochę tam płynu jest. To jeszcze nie jest źle, na spokojnie jakoś sobie do domu dojedziemy. Tylko trzeba to wziąć i zacisnąć.
Mamy zaciskać ten? Ten taki na to?
Nie mamy. No właśnie, to co teraz? Teraz trzeba pójść po nożyk, po wkrętach i tutaj obciąć to na miejscu. <laughs> Po prostu. Zostawiamy go tutaj, niech stoi. No słuchajcie, no w sumie kurczę, przypomnieliśmy sobie, że jeździmy naszym kamperem. Mamy scyzoryk wyprawowy. Mamy multitool, który wisi.
Idziemy naprawiać. Szybka akcja. Słuchajcie, wygląda na to, że jakoś sobie poradzimy. Mamy multitool. Odkręcamy tą opaskę. A Wojtek może będzie trzymał kamerę, ja szybko to zrobię, co?
Dobra.
No dobra jest. Będzie trzymać. I co? Kto jest bohaterem domu?
Tata!
<laughs> Dobra. Sytuacja opanowana. Generalnie wygląda sytuacja tak, że musimy niestety dolać płynu chłodniczego, bo jest go za mało na pewno, bo wyleciał z nagrzewnicy. Także na spokojnie pojedziemy do domu. No powiedz, Wojtek, jak się generalnie jeździło?
Fajnie.
Będziemy jeździć?
Mhm.
Chyba będziemy jeździć. Widać, że mu kurczę dobrze idzie. Także no, będziemy na pewno jeździć.
Może kiedyś będzie tutaj czysto i będziemy oglądać ludzi.
Aha, no to pewnie jeszcze nieraz przyjedziemy. Z drugiej strony, słuchajcie, ta awaria po 3 latach eksploatacji jego świadczy o tym, że trzeba go oglądnąć, bo tam wiadomo, no, w hamulce i to wszystko tam jest na bieżąco sprawdzane, ale właśnie taka rzecz jak chociażby ten pęknięty przewodzik, kawałek spowodował, o tutaj nie wiem, czy będzie widać, o, widzimy, no właśnie, to spowodowało, że
No, duże pęknięcie. Myślałem, że go tak rozwaliło, jak nie wiem.
nie, no to tam tak delikatnie sikało, no po prostu. Także
Tak delikatnie, że połowę tego <laughs> wyleciało.
nie, połowy nie wyleciało. Tam jeszcze w zbiorniczku jest, także podejrzewam, że będzie,
<laughs> Czekaj, bo ja nie umiem na ten. <laughs> Ja nie umiem tak, bo się wywalam.
że litra dolejemy, trochę do nagrzewnicy pójdzie i będzie dobrze. Słuchajcie, jeszcze nie koniec jednak odcinka, bo doszły naklejki THE cento tour z QR kodem. Co to znaczy?
QR kodem? No taką trzeba zeskanować. Wrzucasz ten i pyk. I gdzie nas przenosi? Bęk do naszego YouTube'a.
Do naszego YouTube'a przenosi, który prowadzi Grzesiu. Także trzeba go naklejać od razu. Naklejamy? Naklejamy.
A można mógł ja, bo ja bym chciał u wujka na ten, na praktyki pójść.
Naklejaj.
Do mnie na praktyki sklejenia naklejek. Dobra.
Dawaj, naklejaj.
Ja, a gdzie kleimy?
Tylko gdzie to kleimy?
Jaką normę przewidujemy?
Normę przewidujemy, żeby było bez bombli.
<laughs> Taką normę to łatwo utrzymać.
No wiem, ale gdzie?
Co?
Może w tym.
Tutaj może gdzieś.
Z tyłu? Tu? Tutaj, a tutaj, czekaj, tutaj co było?
Tutaj na srebrnym nakleiłeś co innego. Tutaj na srebrnym nakleiłeś inną naklejkę naszą decentoturową.
No coś. No właśnie.
Dobra, to naklej tutaj z prawej strony. Tu już odtłuszczamy.
Z prawej strony. Odpuszczamy.
No, to tak trzymaj.
Drugą sobie nakleisz na srebrnego.
Dobra.
Od góry oderwij, Wojtek.
Od góry tej?
Od góry oderwij, tak. W jednym narożniku sobie oderwij. Załam papier teraz. O, bardzo dobrze. Tak, ekstra.
Wiem, jak to się robi.
Teraz przyłóż tam do linii. Nie tutaj, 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 wyżej, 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 wyżej. Nie, za wysoko, za wysoko. Tutaj równo z tym paskiem może naklej. O, no.
Tak o.
I od góry teraz pięknie dociskaj. A odtłuściłeś wcześniej? Tam czyjeś paluchy zostały. Musisz przesuwać palcem w dół, w ten. O, bardzo dobrze. Wyciskaj powietrze, wyciskaj. Żeby bombli nie było, tak jak tata narobił.
<laughs> No git.
Jest? No Wojtek.
Nie no, nadaje się na praktykę.
Nadaje się, na wrapera się nadaje.
<laughs> Dobra.
No, będzie oklejał samochody.
To teraz już kończymy ten odcinek. Dzisiaj było ciekawie, bo jeździliśmy i co jeszcze robiliśmy?
Gotowaliście herbatę? Wodę na herbatę, tak?
Nie, zagotowaliśmy z turkusa <laughs> i go naprawialiśmy, a na koniec jeszcze QR kod wskoczył na turkusa. Dobra, to teraz machamy. Cześć.
Podajcie do nas... Ła! Podajcie do nas na kanał.
THE cento Tour i Piotr Małyniak. Hejo.
Cześć!